Siemka, z tej strony ProSouth i witam was w kolejnym odcinku z LEGO Star Wars The Skywalker Saga. Jak ostatnio pamiętacie, robiliśmy sobie e, poziom pod tytułem Fanaberie w fabryce droidów i w tym odcinku zrobimy sobie panikę na Petranaki i jeśli się uda, zrobimy również bitwę Jedi. E, I słuchajcie, tutaj, żeby zdobyć em, wszystkie wyzwania, trzeba, już wam mówię, em, opętać jakieś e, zwierzę mocą i uderzyć inne. E, drugie wyzwanie. E, trzeba jako Mag Windu e, wejść na jakiegoś stwora oraz zniszczyć dwadzieścia droidów. E, no i trzecie zadanie to trzeba odbić raz albo trzy razy, ale chyba raz, raz, raczej raz. E, trzeba złapać rakietę w locie i odrzucić ją do Jango. E, I to w sumie chyba tyle. Jeśli chodzi o minikity, no to wiadomo, będziemy tutaj wszystko w toku robić.
Postanowiliśmy cię uratować.
No i dobra. Już mamy prawdziwego Jedi.
Coś jest tutaj nie w porządku.
E, wpływ, dobra. Pamiętajcie, że trójkątem się tutaj wpływa na cokolwiek. Dobra. Udało się. Dobra. Bierzemy Artu. Trzeba wydostać najpierw wszystkie te minikity. Dobra.
Okej, tutaj potrzebna jest Rey.
Potrzebuję więcej szkolenia, żeby dać z tym radę.
Aha.
Dam sobie radę sama. Na Jakku bez przerwy trafiam na takie rzeczy.
Co ja robię? Trzeba wziąć blaster burzący i mamy drugi minikit.
Na pewno zgarnę parę ładnych racji.
O, musimy tu też niszczyć zamki z piasku. No dobra, ale może nie wiem, buduj?
Na ratunek światu! O nie, to było słabe.
Ej, spadaj ode mnie. Frajerze, powiedziałem ci coś. Wypadł. No coś jeszcze?
Twardsze niż możesz myśleć.
Odwal się. Dobra. Trzeci minikit. E, okej. O Jezu, jeszcze tam się wziął. I tak muszę tam iść, i tak muszę. Ty, a tutaj co muszę zrobić?
Moja siostra byłaby zachwycona.
Czekajcie. Pewnie tym promieniem.
No tak, grozdalna, zacinaj mi dalej. Daleko zajdziemy. Oni mi to zniszczyli. Ale... A nie, nie zniszczyli. Dobra, zostały jeszcze wyzwania, czyli najgorsze gówno w tej grze w ogóle, moim zdaniem. Dobra, został Rick tylko. Dobra. No i teraz będziemy Makiem Windu. Mace'em Windu, sorry.
Armia droidów Dooku. Obi-Wan miał rację.
Dobra, musimy dosiąść tego potwora.
Więc wkrótce wybuchnie.
I musimy zabić dwadzieścia droidów.
Rozejrzyj się, mistrzu. Już wybuchła.
Ja nie wiem, czy tych battle droidów. No i co jeszcze? Nie mam czasu na ciebie, Jango. Później.
Łowca nagród!
Zrobię jedno, to się tobą zajmę.
Uważajcie, mistrzowie. Ten łowca nagród jest sprytny i przygotowany.
Ale ma przeciw sobie jednego z najsilniejszych Jedi. Mówi o tobie czy o...
Aha. Dobra, zrobiliśmy to zadanie. Dobra, odrzuciliśmy mu to. A my mamy panikę na Petranaki zrobioną na sto procent. Możemy sobie stąd wyjść. Adios.
Dobra, pokażcie, co tam zebraliśmy. To nawet dziesięć minut nie trwało. Biorę się za bitwę Jedi. Tylko słuchajcie, w bitwie Jedi są dosyć yy, takie trudniejsze wyzwania, jakby nie patrzeć. Yy, ale ja już dwa zrobiłem ogólnie. Dobra, dwadzieścia sie-, dwieście, dwieście siedemdziesiąt pięć tysięcy. Awantura na arenie, jak bumerang, to wszystko w ich głowach. Wszystkie wyzwania zostały zrobione w tym poziomie. No i mini zestawy tutaj wszystkie zebrane również. I mamy Kyber Klocek za to oraz statek szturmowy Republiki Mikro. Dobra. No i lecimy z bitwą Jedi. No właśnie, czekajcie, ja wam powiem od razu, jakie są wyzwania. Wiem, że trzeba... Yy... Czekajcie, czy ja mogę tu jakoś sprawdzić? Wibrator sorka, co? Hmm. Nie wiem, czy ja już nie zrobiłem tego wyzwania za pierwszym razem, ale wam pokażę. Ciemna strona. W pięć minut dotrzeć do Dooku. Zbuduj elektryczną pułapkę na muchy, aby pozbyć się geonozyjskich wojowników z okolic jaskiń. Eee, ale tak myślałem, że właśnie zostanie mi to trudniejsze wyzwanie, bo to teraz go nie ogarniam. Ehm, już wam mówię, tylko muszę to znaleźć w moich notatkach. Aha, dobra. E, musimy użyć mocy, aby e, pokonać Geonazjani, Geonozjanina oraz e, Battle Droida.
Ale nie wiem właśnie, czy trzeba w nich rzucać czymś. E, słuchajcie, jeśli chodzi o właśnie dotarcie do Dooku, e, w pięć minut i jak to zrobić, możecie sobie na spokojnie zobaczyć w sumie, e, ten...
Dam sobie radę sam.
No kurde! Możecie na spokojnie sobie obejrzeć ten film, zobaczyć dokładnie, jak to robię. I w sumie sprawa rozwiązana.
Na Jakku bez przerwy trafiam na takie rzeczy.
Ewentualnie możecie obejrzeć po prostu, em, aha, tryb fabularny. Nie wiem, który to był odcinek, może dziesiąty? Albo dziewiąty. <clears throat> Chyba dziewiąty.
To zgarnę parę ładnych racji.
Czekajcie. Ale właśnie jestem ciekawy, czy ja muszę to zrobić oddzielnie, czy na przykład razem Battle Droidy, jednocześnie Geonozjańczyków. Szczerze to ja mogę mieć w nich wywalone. Dobra.
Meat, meat. <clears throat> Nie wiem, czy ja muszę tutaj iść ogólnie. <clears throat> Co jest? Czekajcie, ja muszę wziąć tego Boba Fetta. Chyba nie jest ważne, czy wezmę Jango, czy Boba Fetta, czy... Ale co ty robisz? Co ty robisz? No ja pierdzielę! Boba, weź ty się ogarnij, gdzie ty w ogóle leziesz? Po pierwsze. Ale... Ja pierdo... Nie, nie mogę. Nie mogę. Kuźwa, nie mogę. Ale czemu on przeskakuje? Dziękuję. Czekajcie. Um, odrzucić ich mocą, tak?
Czekajcie, nie biję ich. Myślałem, że się zablokowałem.
Nie tak prędko.
O, jednak prędko będzie, wiesz? No ale... Ja pierdzielę. Żeby nie mogła skakać podczas używania mocy. Nie wiem, kto projektował tą platformę, ale powinni go kuźwa zwolnić, nie? Dobra, trzeba rzucić obiekty. Trzeba rzucić obiekt w Geonozjańczyka oraz e, rzucić... Ej, ja! Idź stąd.
Pamiętaj szkolenie, Rey.
I jeszcze trzeba w Battle Droida rzucić czymś. Dobrze, że wypróbowałem ten sposób. Bo zwykła moc, jak widzicie, nie działa. <clears throat> Mózg naszej Rey również nie działa. Taki protip ogólnie. Ja nie mogę. Co za idiotka. Rey. Głupie. <clears throat>
Spędzenie życia w otoczeniu złomu jakoś się wreszcie przyda. To nie jest byle śmieć z Jakku.
Dobra. Okej. Zebrałem też e, prawdziwego Jedi.
Dobra, i słuchajcie. Żeby zrobić kolejne wyzwanie, trzeba zrobić pułapkę świetlną. No i muszą tam pójść Geonozjańczycy. Tam do tego światła, jak debile. <clears throat> Tylko przez tą ścieżkę można zrobić to wyzwanie.
Witaj, młody Jedi.
Dobrze, że mogę pomijać. Na legalu.
Moje moce Jedi przewyższają wasze. Odstąpcie.
Nic z tego.
Dobra, daj mi zebrać tego minikita, idioto.
Jakie urocze.
No i gdzie jest ostatni minikit? Na pewno jakoś da się wygrać z tą plagą w hangarze. What? What? Poczekajcie chwilę.
Tracimy tu tylko czas.
Mnie coś, nie wiem.
Musimy być na równi z nim.
Trafi mnie coś zaraz. Hmm.
Okej, okej. E, tutaj chyba będzie... O, będziemy mogli sobie zbudować, e, wieżyczkę. No. Frajerzy. No, a tamten dostał, no. Dobra. O to chodziło. Nie zaznaczyło się. Mogli chociaż oznaczyć wieżyczkę, czy chociaż tutaj cokolwiek mogli oznaczyć. Dobra. sześć na sześć. Zrobiliśmy ten poziom na sto procent. Więc możemy go opuścić i jednocześnie zrobiliśmy sobie cały drugi epizod, jeśli chodzi o poziomy na sto procent. Fajnie, bo będziemy mieli teraz dużo rzeczy do zwiedzania. W następnym odcinku prawdopodobnie będziemy sobie zwiedzać dalej, e, dzielnicę Coruscant.
Zaprogramowano mnie, abym informował o nowych wskazówkach.
Dokładniej dzielnicę Uskru.
Więc teraz wiesz.
No bo do dzielnicy Uskru trafiliśmy po pierwszym poziomie. A nic wcześniej tam nie było. Chyba tylko dzielnica federalna była, no ale już ją zrobiliśmy na sto procent. Jakby nie patrzeć. Dobra. Fajnie. Ciemna strona jest ostroża do wadu zrobiliśmy wcześniej. Mocni tylko w gębie teraz zrobiliśmy wszystkie wyzwania. Dobra. To słuchajcie. Ja już w takim razie będę leciał, e, na mm, inną planetę. trzydzieści dwa klocki mamy ogólnie. To też jest coś, bo możemy sobie wydać na dwa ulepszenia za piętnaście.
Ale nie zrobimy wszystkiego i tak. <laughs> Dobra, słuchajcie. To by było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Zapraszam do lajkowania, komentowania oraz subskrybowania. Na razie i cześć, do zobaczenia w następnym odcinku z LEGO Star Wars The Skywalker Saga.